Ja jestem bardzo zły, pewnie też i na siebie w dużej mierze, natomiast przykro mi jest ze względu na kibiców, którzy tutaj się pojawili w Ergo Arenie. Ten mecz nie miał tak wyglądać. My możemy przegrać, natomiast po meczu, w którym jest pełno walki, ambicji i szarpania jako zespół, tego nam dzisiaj zabrakło. Może w trzecim secie było tego troszeczkę więcej, natomiast my musimy sobie zdawać sprawę z tego, że w tym sezonie mamy drużynę, która nie jeden punkt wyszarpała walcząc, nie jeden punkt wyszarpała całym zespołem, wzajemnie się wspierając na parkiecie, ale głównie walcząc, a tego dzisiaj zdecydowanie mi zabrakło i dlatego no, przykro mi, jeżeli chodzi o kibiców, bo ja nie czuję się dobrze po tym meczu. W zasadzie początek graliśmy bardzo przyzwoicie i dosyć kontrolowanie, natomiast wszystko się odmieniło po dwóch, trzech zagrywkach, gdzie bezpośrednio straciliśmy punkty i w zasadzie odwrócił się set i później już dosyć trudno nam się grało. Ofensywa Suwałk, czy to Bartek Filipiak, który kończył dużo wysokich piłek, czy również Honorato, który radził sobie bardzo dobrze w ofensywie. No, mieliśmy spory kłopot z ich zatrzymaniem. No, również nasza zagrywka nie przyniosła nam spodziewanych efektów. Tak jak wspomniałem, wszystko gdzieś zmieniło się w trzecim secie i no, wróciliśmy do gry i to już była taka walczący moment naszego zespołu. Natomiast no, gdzieś w samej końcówce ponownie mieliśmy kłopot z przyjęciem, graliśmy na wysokiej piłce, a to nam nie zadziałało.